Jak pokazują wyniki najnowszej ankiety przeprowadzonej przez Polski Instytut Ekonomiczny, nasi rodzimi przedsiębiorcy z optymizmem patrzą w przyszłość. Już co czwarty z nich uważa, że sytuacja jego działalności poprawi się w nadchodzących trzech miesiącach. W jakim sektorze firmy są najlepiej nastawione na przyszłość? Okazuje się, że już dwadzieścia pięć procent ankietowanych z sierpniowego badania przyznało, że przewiduje poprawę sytuacji swojej firmy w najbliższych trzech miesiącach. Odsetek optymistów jest wyraźnie większy od pesymistów. Tych, którzy spodziewają się pogorszenia kondycji działalności, jest czternaście procent. Zdecydowana większość, jak zwykle zresztą, uważa, że nic się nie zmieni. Jeśli chodzi o optymistów, to najlepszy wynik od kwietnia. W pierwszych miesiącach tego roku tych pozytywnie nastawionych na przyszłość biznesmenów było więcej. Wyniki z marca i kwietnia przekraczały trzydzieści procent, a wyższy od obecnego był też odsetek z lutego. Od dwóch miesięcy konsekwentnie zmniejsza się też odsetek pesymistów. Tych było znacznie więcej niż teraz pod koniec ubiegłego roku. W listopadzie i grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ponad trzydzieści procent przedsiębiorców uważało, że ich działalność pogorszy się w nadchodzących trzech miesiącach. Autorzy raportu podkreślają, że sierpień jest trzecim miesiącem w tym roku, w którym liczba optymistów przewyższa ilość pesymistów w każdej branży. Przeważnie można bowiem zauważyć pewne różnice w nastawieniu biznesmenów do najbliższej przyszłości w zależności od sektora, w jakim prowadzą działalność.